Cześć, jesteśmy świeżo po próbie sztuki przedstawienia klasy trzeciej, drugiej E, drugiego Matinfu, Poznaj moich Spartan. E, są ze mną reżyser Piotrek, no i aktor Piotrek, reżyser Adam, aktor Adam oraz aktor Krzysiek. Pierwsze pytanie może do głównego reżysera, bo rozumiem, że ty jesteś głównym reżyserem, Piotrek. E, skąd pomysł na Spartan, taki dość niekonwencjonalny?
Pomysł narodził się już w styczniu tamtego roku, znaczy tego roku, tamtego roku szkolnego i po prostu dopasowaliśmy niektóre postaci do postaci z filmu i powstał główny zarys.
Tego roku.
Ale czy to było tak, że wybraliście sobie najpierw film i potem dopasowaliście postaci, czy widzieliście i na przykład mówicie, o Boże, on wygląda jak ten murzyn z filmu o Spartanach?
Dokładnie tak, to było wszystko razem połączone. Nagle był taki przebłysk pewnego dnia po, po poprzednim festiwalu. Był tak, o mój Boże, Krzysiek Śnieżka wygląda jak boski król Kserkses. O mój Boże, Kaczor, masz brodę, będziesz Leonidasem. No i tak to było. No i tak, tak już zostało przez cały rok. Szlifowaliśmy scenariusz, pracowaliśmy ciężko, żeby pokazać to, co zobaczycie wszyscy.
Powiedzcie mi, e, jakim cudem wasza sztuka przeszła cenzurę?
Ni cholery nie mam pojęcia.
Są liczne podteksty, wydaje mi się, że nawet e, pewne wątki homoseksualne, e, dość perwersyjne. Czy nie boicie się krytyki ze strony e, władz szkoły, jury i tak dalej?
Ma być po prostu śmiesznie.
Krzysiu, jak się spada z lektyki?
Bardzo przyjemnie.
Czy mama w domu e, dziwi się, jak stajesz przed, przed lustrem i ćwiczysz śmiech szaleńca?
Mama wtedy na mnie dziwnie patrzy i po prostu wychodzi.
Rozumiem. E, powiedz mi, Adam, kto wpadł na pomysł umieszczenia licznych układów tanecznych i piosenek?
Tak było w filmie, tylko dostosowaliśmy odpowiednie piosenki do współczesnych trendów muzycznych.
Czy macie świadomość tego, że prawdziwi Spartiaci się namaszczali nawzajem olejkami i oliwą i smarowali sobie włosy? Czy zamierzacie iść w ich ślady i poprosić kolegów o pomoc z Matinfu?
Tak.
Chciałem powiedzieć, że to będą naprawdę jaja jak berety. O Boże.
Spartanie! Ratujcie! Persowie!
Do broni!
Gdzie Leo? Szukajmy go!
Thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just wanted to find you here with that That look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave the key. If I'd have known for just one second you'd be back to bother me. Going out the door, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore.
Co jest?
Królu Leonidasie, zbliżają się Persowie!
Kiedy? Co jest? Gdzie? Jak?
Czwartek, godzina szesnasta. Poznaj moich Spartan.
Klasa druga E.
Will survive. Hey, hey.